Stay low, Gary. Let him pass. Okay, let's move.
Hello? Hello? Does anyone copy?
Affirmative. Is that you, Lacey? Over.
Sarge, thank Christ. We thought we were the only ones left. I managed to link up with a couple of guys from Point Zulu.
What's your grid, Sergeant? Over.
We're just north of Mike 26 at the old outpost. 043 043. We've been here for, shit, at least an hour now. Over.
Understood. We'll RV with you there. How copy? Over.
Solid copy. We'll be here. Just get a move on. Out.
You think we can make it there, sir?
I don't think we have much of a choice, Gary.
Fuck! Sarge! Sergeant Adams! Jesus!
Sergeant Adams, we just heard an explosion. You guys okay? Over. Adams, Carey, you there? Respond.
Yeah, I'm here. Fuck.
Wait, what happened? Where's Adams? Over.
A landmine. I'm on my own.
Fuck. Shit, Carey, I'm sorry, but you gotta get out of there. If we heard it, you can bet the AAF did too. You copy?
Yeah, Fuck, I copy.
Are you hurt?
Yeah, I mean, no. I'm fine.
Okay, make your way to us and we'll go from there. Out.
A więc tak, witam wszystkich bardzo serdecznie i tak nietypowo trochę, bo już podczas gry, no nie miałem niestety jak się przywitać wcześniej, teraz to nadrabiam.
This is Captain Scott Miller, Royal Navy. Come in, over. Receiving you, sir. Sergeant Lacey, over.
Next time, avoid broadcasting over the whole net, soldier. We're consolidating the remnants of our forces at Camp Maxwell. You're welcome to join us if you want.
Yes, sir. Of course.
Not so fast. Altis Armed Forces have concentrated themselves around Mike 26 and the airbase, meaning there's a sea of AAF units between you and us. I'm dispatching a team to RV with you at 028 037, just east of Camp Tempest. Our call sign is Falcon. Make your way there. Over.
Copy that, sir. We'll be there. Out. Carrie, you get that? Over.
Copy.
We can't keep them waiting all day. We're leaving in 10. Hope to see you before then. Out.
No, dobra. To mam 10 minut na dotarcie do punktu zbornego. Coś mi się zdaje, że to nie wyjdzie, bo już są przeciwnicy. Spoko, dobra, odpoczniemy sobie chwilę. Aha, no świetnie. No, gapi się w moją stronę, no bosko, bosko. Dobra, to wiecie wy co, ja zapiszę sobie i totalnie lecę na żywioł, bo to nie będzie miało sensu, już tam się kampi gościu. O, rany. Czemu mi to robicie? Jest tam helikopter. Oho. Mam cię. Patrz, jak się w krzakach skampił. Omygy. Co za gościu. Dobra, mogę na przykład amunicję wziąć od ciebie? Nie, chyba nie. Nie, pozwolicie, że ja się nie będę ogólnie przebierał teraz w żadne tam umundurowania zielonych, bo jeszcze zostanę rozstrzelany przez swoich, a tego to my oczywiście... Punkt Zulu. Aha, to ja biegłem ogólnie do punktu Zulu, jo? No, w sumie spoko też. Dobra, jest cicho. Za cicho. O matko boska, no i pięknie, aż się wystraszyłem. Będzie zbliżenie na tego, kto mnie zabił? A, oczywiście, z granatnika, no ho, ho, ho. Zapis użytkownika. Tak. O, robi się ciekawie, dobra. To tak, to szedłem sobie w tę stronę i zabiłem dwóch. Dobra. Mam na przykład, nie wiem, broń jakąś zapasową, jakiś fucking sidearms.
I zaraz tutaj wypatrzę, czy kurde trzeci gdzieś szedł, bo jeśli znowu dostanę z granatnika, to będzie naprawdę ciulowo. Wiem, że on tam gdzieś szedł. Ojeny i... A, jest! Masz ty, kurde. Dobra. Mogę przeładować 5 pocisków z tego, z magazynku, nie żal. Dobra, jestem blisko calonych. W porządku. Siema wężu. Paździochu, Marianie. Dobra, ale ja miałem nauczkę właśnie, że przyszedłem kawałek i nie zapisałem. To spoko. Biegnij, biegnij. Jak można w ogóle na kuckach biec? Dobra, zbliżam się do ocalałych. Ale tam są moi chyba, bo jest ta taka poświata. Ej, a jeśli ja bym sam na przykład przeszedł do punktu Zulu? Okej, dobra, nieważne. No, doesn't matter.
We're over here, Kerry. You see the big white building?
Yep.
Not that one. The old one next to it.
Old one next to it. Got it. Out.
Dobra, siemano goście, szczelec, siema. Siema RKM.
Good to see you, Kerry. Let's move.
Likewise, Sergeant.
Likewise, Sergeant, likewise.
All right, guys, just so we're all on the same page. We're gonna push south to the rendezvous, link up with the Brits, and continue to Camp Maxwell. Okay, let's do this.
W ogóle widać, że to jest...
We're going in there?
Yep.
Into the forest.
You got a problem with Forrest, Kerry?
I just haven't had that much luck with him today.
No właśnie, bo dałem być może komunikat, że zginął oficer, prawda? Że jestem sam. Pytaliście się jeszcze, czy jestem ranny. No w sumie ja wiem, że podczas walki można, nie wiem, sklerozy można dostać, prawda? I zapomnieć tam najświeższe informacje. Bo ja to jak wiesz, chodzące newsy.
All right, guys, keep your heads on a swivel.
Och, no co ty nie powiesz? Zachować czujność. Żeby muchomora nie znaleźć. Jestem ciekaw, jaka kampania jest długa. Będę musiał trochę się zainteresować tym tematem i troszeczkę poczytać. A, pewnie też jakieś 8-10 godzin będzie. Zależy, jeśli nie będę tak ginął w taki żałosny sposób, jak to zrobiłem wcześniej, prawda, że mnie koleś z granatnika myknął. Dobra, pozwolicie, że to ja sobie zapiszę, bo ja grze komputerowej nie ufam. Ale fajnie, że to jak zabiłem sobie tamtych dwóch wcześniej, to oni mnie nie zauważyli, a biegli w sumie... Aha, drugi zapis. A biegli totalnie obok mnie. Także spoko. Boże, ile tutaj zajęcy. Zajęców tak dużo.
I don't like this. It's too quiet.
You say that like it's a bad thing.
Hostile! Taylor! McKendrick! Fire at that soldier!
Aha, już oberwałem.
Soldier!
No ja pierdykam.
75 meters right up ahead!
Van! 75 meters, front! Engaging target.
Jest.
Martinez! Attack that rifleman! Front!
No gościu, posuń się.
I'm hit! I've got him!
Ej, ziomu mnie uleczył, czy sam się uleczyłem?
Sheet gunner, 75 meters, front! Scratch one! Taylor, heal that soldier.
Engaging!
No i co, nie ma tutaj nikogo. Do wraku. Cover me, people.
Martinez!
Aha.
Engage that van! Front!
Contact! Rifleman!
Cannot comply! I've got him! Taylor, heal that soldier. Martinez, get support. Copy!
A przepraszam, czemu
I need ammo.
Carrie, rearm.
jest... Ahaha, fajnie, amunicji brak, nie ma tutaj nikogo, żeby... O, jest, dobra, wow.
Clear.
I told you going through the forest was a bad idea.
This is Falcon. We just heard gunfire. You guys all right? Over.
Good to hear from you, Falcon. We ran into a greenback patrol. Nothing we couldn't handle. Over.
Copy. We're in position at the rendezvous, awaiting your arrival.
Understood, Falcon. See you soon. Out.
No i dobrze. Ej, czyli nie, totalnie żeśmy nie ponieśli żadnych strat, bo jest nas czwórka i była czwórka chyba. Chyba jo. To mi się bardzo podoba. Ale ogólnie to ja musiałem być pierwszym, który oberwał, no nie? Ojejku, tak. Kochamy tego typu gry, gdzie ja idę sobie w środku, gdzie jest, nie wiem, czterech smerfów, kurde, w tym jeden czarnoskóry. I ja akurat musiałem dostać jako pierwszy, no bo czemu nie? Bo gdyby mnie zabili, to by mieli więcej grzybów dla siebie. MK20, 5,56 mm kamuflaż. Camo. Tak trochę brakuje mi klimatu starego, dobrego Modern Warfare 2, w ogóle Modern Warfare 3.
Move 200 meters. Front.
Teraz jeszcze te Modern Warfare te zremasterowane. Kurczę, popatrzyłem sobie.
Contact! Carrie, attack that rifleman. Front.
Aha.
Man! Machine gunner, 100 meters, front! Sniper, 100 meters, front!
Man, 100 meters. Front.
We got a man down!
Serio, gdzie on jest?
Shit, we got a man down!
O, no właśnie. No i już, a. Dobra, autozapis. No spoko. Wszyscy praktycznie moi poginęli. Ja nie wiem, co ja mam myśleć o tym. Ech. Dobra, ja już zawczasu sobie przyceluję. Chociaż boję się, że to jakieś pół dnia, zanim oni wybiegną. Ale nie czytałem żadnych komentarzy typu Godziak, powinieneś częściej się kłaść, byłbyś mniejszym celem, trudniej byłoby ciebie trafić, albo nie wiem, kucaj, chowaj się za kamieniami i w ogóle. To już w ogóle będziesz twardy jak głaz. <laughs> No naprawdę, faktycznie pół dnia biegłem, jakie te autozapisy są pogięte. No ale zaraz będzie.
Move 200 meters. Front.
No, to ja wolę zapisać. Okej. We're back.
Enemy! Taylor!
Enemies.
McKendrick! Engage that machine gunner! West! Carey! Attack that rifleman! West!
O, o.
Engage target.
O, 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 proszę, proszę, proszę.
Martinez! Fire at that soldier! Front!
Medic!
No, super.
Taylor, heal that soldier.
Engaging! Solid copy!
Weźcie się postarajcie.
Engaging!
Target down!
Medic!
Right!
100 meters, front!
Ja nawet nie wiem, gdzie ja strzelam.
McKendrick, patch yourself up. Copy. Target's down!
Ready.
Reloading. A jest, jest.
I'm hit! Target down! Cannot comply!
Okej, dobra. Jeden zginął, czyli musi być no, ten czarnoskóry smerf chyba.
Taylor, heal that soldier. Martinez, get support. Roger!
Cover me!
Aha, to on sobie tam dymka puścił.
Area clear.
Oj, zawsze oficer musisz być taki błysk... A nie, czterech nas jest, to jak?
Keep moving. The trees will help hide us from view.
On the move!
Clear.
No dawaj, dawaj, oficer, Boże, szybciej idź. No, hello, gościu, nie możesz trochę przyspieszyć? Na przykład tak jak ja? Mam na przykład binokle? Ej, mam! No to czemu ja tego nie używałem wcześniej? Okej. Przeniknąłem sam siebie. Dobra, to ja może trochę pobiegnę z perspektywy trzeciej osoby, żeby było wesoło. Zrobimy sobie takie Grand Theft Auto 6. Widzimy, nawet mi się taki tytuł. W Arma 3 AKG Grand Theft Auto 6. Ej, ale miałbym wejść wtedy, ja nie mogę. Wyświetleń miałbym chyba z 5 melonów.
Okay, we're almost there.
Ale teraz to ja będę miał wielki team, kurczę, 8 ludzi. Znaczy plus ze mną to jest 9. Znaczy nie wiadomo, ile ich tam jeszcze przyjdzie.
Well, glad that's over with.
Falcon, be advised. We're nearing your position. Try not to shoot us. Over.
No promises. Falcon out.
No promises. Falcon out.
All right, lads. Come out of hiding now.
Dobra, to jest 3. No, naprawdę? I co, im mniej nas przeżyje, tym ich więcej?
Glad to see you made it in one piece. Let's go.
Nie no, 4. Oh damn.
How many other guys have you helped out this way?
You're the only one so far.
W razie jeśli coś będziecie słyszeli, to akurat mój telefon zaświrował. Aha, czyli sytuacja normalna i teraz będzie jeszcze protokół Apex i będziemy na czysto, także myślę, że będę się z wami teraz żegnał. Dziękuję bardzo za uwagę. Możecie też zasubskrybować kanał, żeby daną serię śledzić, prawda? Ja wam raz jeszcze za uwagę bardzo dziękuję. Pozdrawiam was ciepło, życzę miłego dnia i trzymajcie się.